Cześć wszystkim, witam w kolejnym odcinku z gry Warsaw Rising. Kontynuujemy naszą przygodę. Bierzemy tutaj po ostatniej walce zbieramy to, co pozostało po Niemcach. No i śmigamy w stronę strzałki.
To tu.
To tu, ok. Żywe tarcze. Wraz z Antkiem Rozpylaczem i kilkoma chłopakami z pierwszej kompanii szturmowej batalionu Sokół naradzacie się, jak uratować zakładniczki. Trzeba przejść skrótem przez podwórka, by wyjść na Niemców. Rozważacie dwa warianty akcji. Błyskawiczny atak, który pozwoli natychmiast rozbroić wroga i ocalić kobiety, lub zasadzkę, która zakłada większe ryzyko, ale też daje szansę zakładniczkom na ucieczkę. Co tu zrobić? Dobra, atakujemy oddział, nie ma co.
To tu.
Jak jest większe prawdopodobieństwo, że uratujemy tych ludzi, to trzeba się podjąć walki. Okej, zaatakujemy tak, ładnie, po 12. Powtórzymy to, tylko teraz tym, a ten nie może. Dobra, to jeszcze raz. 13, 12, dobrze.
An die Arbeit, Soldat!
Zwiększa morale. No i jeszcze jeden cios od nas.
Był Fryc, nie ma nic.
Dobrze. Jeden odpadł.
Zeigt euch, ihr Ratten!
No i przywalił ostro. Trzeba go uleczyć.
Trzeba to opatrzyć.
Okej. Serią zaatakujemy tych dwóch. Ładnie kryt siad.
Versuche zu zielen!
Pudło. Dobra, jeszcze jedną serię puścimy. A i pudło, ale ten do 117. No i będzie krwawienie, tak? Tak myślałem. Dobra, spróbujemy jeszcze. Ma 5 tylko. Dobra, odpadł. Ten się sam niech uleczy może. Spróbujemy Ignacym. Tu ma 63, a tu ma 63, a tu 22. Dobra, tego spróbujemy. Dobra.
Du.
No i trafił. Dobra, uleczymy się.
Pudło, dobrze, ładnie. Spróbujemy babeczką. 13 ten, dobra. 20. Do 25, 83%. Aj, pudło. Jeszcze raz. Nie, nie ma punktów ruchu. Spróbujemy tego.
Ktoś kopa, się kopa.
Dobrze, ładnie siadło. To niestety krwawi, ale spróbujemy Ignacym. Ogień pojedynczy. I siadło. Super. Kontynuujemy.
Wyszedł rozkaz wymarszu.
Ok, zbierz cywili. Część szturmowców z batalionu Sokół ubezpiecza okolice. Antek rozprawia z resztą kolegów zbiera ciała kobiet, by pochować je w jednym z najbliższych podwórek. Wołasz do siebie wszystkie zakładniczki, które przeżyły i są zdrowe. Te, które są w stanie, mają pomóc i iść lżej rannym. Sam z oddziałem zabierasz ciężko rannych. Chcesz je zabrać do najbliższego szpitala polowego, który podobno działa przy Lwowskiej 13. No to śmigamy. Okej, tutaj patrol chodzi. Tu coś znaleźliśmy.
Czas frycom skopać tyłki.
Okej, mamy jakieś ulotki z powstania. Tu jest patrol. Drugi patrol, ale jesteśmy przy szpitalu. Szpital polowy mieści się w znanej klinice położniczej Sano. Większość z 35 łóżek jest zajęta. Naczelny chirurg szpitala dr Marian Stefanowski padł ze zmęczenia i śpi, ale inni lekarze zapewniają, że zajmą się twoimi rannymi. Dziękujesz im. Jedna kobieta z przeszkoleniem medycznym ofiarowuje się dołączyć do personelu szpitala. Inne chcą wracać do rodzin. No i misja trzecia ukończona. Okej, tutaj ładnie dużo doświadczenia dostała. A nie, to jest chyba suma punktów też z tym poprzednim, co miała. Możemy jej odblokować tą umiejętność. Co tam miała chyba za 2,5 tysiąca. Za 2800. 2800 chyba, jak dobrze pamiętam. Dzień czwarty. Przedłużono bombardowanie. Okej. Ona tu miała w doświadczeniu za 2800.
Widzę, że próbujesz czegoś nowego.
Spoko. To jest pasywny, to jest bardzo fajna rzecz. Na pewno się przyda. Jak tutaj Jadwiga się będzie leczyć jeden dzień, Aneta jeden dzień, ok. Gdzieś tu była broń.
Ale nie chcę sprzedać. Ja bym chciał to naprawić. Koszt naprawy 90.
Dziupla wygląda jak po wybuchu granatu w składzie metalowym, ale pracujący tu ludzie znają się na rusznikarstwie.
Dobra, naprawiliśmy sobie broń. Zobaczmy, czy mogę jej dać tą broń. Nie. Jej nie. Też nie. Gdzie ta broń jest? Bren. To ja wiem, kto może chyba Brena użyć. Lepsza jest, chyba zamienimy.
Czegoś nowego?
I tu mamy co? O, tu mamy tą broń. Dobra, ruszamy dalej na nową misję. Nowy dzień, nowa misja.
Szalone dni. Zdobycie ogromnych gmachów publicznych w okolicach placu Starynkiewicza i utrzymanie ich przez ponad tydzień stanowiło ogromny sukces rotmistrza Witolda Pileckiego, pseudonim Witold.
Obejrzyjmy.
Wystarczy wspomnieć, jakie problemy napotkali powstańcy przy przekraczaniu Alei Jerozolimskich na wysokości Brackiej, by zrozumieć trudność tego zadania. A jednak udało się. Duży udział w tym sukcesie miały zalety dowódcy Reduty Witolda, talent organizacyjny i charyzma.
Okej. Zobacz budynki, postaw barykady, zaatakuj bunkier. Weźmiemy do tej misji Krzysztofa. Na pewno. Mariana. Korneliusza. Może tak. Dobromiła go tu ustawimy. No myślę, że to wystarczy tu naboje. Ok, ja jeszcze tylko tutaj sobie o głos podniosę,
Szukajcie, a znajdziecie.
żeby lepiej to było słychać dla was. Na terenie dworca pocztowego dołączysz do oddziału Witolda z batalionu kapitana Lecha Żelaznego. Macie zdobyć szereg gmachów publicznych po drugiej stronie Alei Jerozolimskich. Celem jest zablokowanie tej arterii dla kolumn pancernych wroga. Najpierw jednak trzeba przeskoczyć przez szeroką ulicę w okolicy silnie obsadzonej przez Niemców. I żeby jeszcze po drugiej stronie były jakieś skarby. Na rogu Alei Jerozolimskiej i placu Starynkiewicza jest zaledwie izba skarbowa. Zaczynacie jednak od ataku na dom turystyczny stojący naprzeciw dworca pocztowego.
No i kolejna walka. Dwóch Niemców tylko, na szczęście. Użyjemy żądła. Może się uda. O, będzie krwawienie. Elegancko. Użyjemy ognia, nie. Cel namierzony, 79%. Dobra, ładnie siadło. Pudło. Jeszcze raz zrobimy to samo. I jeszcze raz.
Luźniej się zrobiło.
Ładnie. Ok. Chyba się uda. Tak, ładnie siadło. Szybka walka. Lecimy dalej. Mamy kolejne zdjęcie. Jak to wyglądało.
To tu.
Ok. Aleje Jerozolimskie. Skok na starostwo. Po odniesieniu rannych do szpitala Dzieciątka Jezus planujecie kolejną operację. Tym razem ma być to błyskawiczny wypad, który odbierze Niemcom ochotę do walki. Ich dotychczasowa aktywność nie wskazuje, by mieli stawić silny opór. Nie lekceważycie jednak przeciwnika. Wyruszacie na kolejny etap waszego prywatnego Drang a nach Osten. <laughs> Niestety, sorry, ale nie znam niemieckiego i nie wiem nawet jak to przeczytać. Okej, co my tu mamy? Może to użyjemy na tych dwóch. Tu kryt, tam pudło.
Hier hinüber!
Okej. 70, 99. Dobra, to będzie dobre.
An die Arbeit, Soldat!
Ten morale zwiększył. Powtórzymy to.
Luźniej się zrobiło.
Jeden pad. Dobra. Mamy trupa kolejnego, jeszcze jeden został. Uleczymy się.
Versuche zu zielen.
Ale go szpilują. Damy mu jakieś krwawienie, żeby się wyleczył tutaj nasz. Ładnie. Trzecia tura. 15.
Ziele!
Kurde, ale mu się odkryt. Dobra, on się wykrwawi, ale tego trzeba uleczyć.
Zdrów jak ryba.
Elegancko. Zostało jedno. 34. Pięknie. Dobra, zwycięstwo. Zdobądź budynki. Jeszcze drugi budynek, trzeci budynek został.
I co z tym zrobić?
Wybór jest prosty. Albo szybko rozbudujecie swoją pozycję, albo Niemcy was zjedzą. Postanawiacie uderzyć na Wojskowy Instytut Geograficzny z charakterystyczną wieżą zegarową. Dołączasz do oddziału Witolda. Walka.
To warto wiedzieć.
Okej. Jakiś nowy tutaj się grenadier i snajperzy pojawili. A jak są snajperzy, to trzeba ich podpalić.
Da bist du.
Kurde, no to oni ładnie siekają. Będziemy musieli się więcej chyba leczyć w tej turze. Dobra, krycie może rzucimy. Oj, ładnie siadło.
Genau in den Kopf.
Jeszcze raz, nie, tego się już nie da użyć. 24. Nie. 12, 15. Coś dobrego, żeby uderzyło ich. 10, 12. 21, 21, 24. Dobra, dawaj tego snajpera, bo to jest lipa. Dobra, trup, ładnie. Tutaj musi się uleczyć, bo jak kryt siądzie, to będzie lipa.
Nehmt euch hinaus!
Du!
Ale go siekają. Dobra. Użyjemy tego.
Jeden z głowy.
Co tu zrobić? 7 życia. Siadło. Dobra. Śmigamy dalej. Czy to już koniec? Postaw barykady, dobra.
Coś tu brzydko pachnie.
Ledwo staje prowizoryczne umocnienie od strony Chałubińskiego, podjeżdża kolumna niemieckich pojazdów pancernych. Na czoło wysuwają się trzy hetzery i zaczynają strzelać do puszek z sidolem, które Witold porzucał w charakterze min przeciwpancernych. Gdy miny nie wybuchają, hetzery się wycofują. Objeżdżają redutę od Nowogrodzkiej. Wtedy na najbliższy pojazd lecą butelki z benzyną. Zaczyna się palić. Gdy tylko Niemcy się oddalają ku placowi Narutowicza, Witold wysyła łącznika do kapitana Lecha Żelaznego na Twardą z prośbą o posiłki i wraz z cywilami wznawia pracę nad wzmocnieniem barykad. Okej. Jeszcze pewnie gdzieś jedna jest. A tam jest wskaźnik. Ale sobie może ten gdzieś przejdziemy, może jakaś skrzyneczka będzie. Tutaj. Tak. Dobra. I zaatakuj bunkier.
O to chodzi.
Bitwa o Tobruk. Niewielki bunkier Ringstad, zwany także Tobrukiem, stoi niepokojny na placu Starynkiewicza. Jego załoga strzela wprost z okna Izby Skarbowej. By zapewnić bezpieczeństwo jej załodze, należy się jak najszybciej pozbyć Niemców.
Zadania wykonane.
No mi już tu wskoczyło, że skończyłem tę misję, ale przecież... O kurde, to będzie ciężka sprawa. Pozostaje mi chyba nic innego, jak ich tutaj lutnąć. Tylko jak to zrobić, żeby było... Okej, no chyba tak.
Jag es in die Luft.
30, kurczę. Nie wiem, czy to starczy.
Los.
Okej. Jeszcze raz go uleczymy.
Jetzt wird's heiß.
Podpalił. My też ich podpalimy.
Bringt sie zurück.
Oberwaliśmy trochę. Jeszcze jeden ruch ma.
Jetzt wird's heiß.
Okej. Dobra, spróbujemy użyć jeszcze raz tego. Ale o, tak jak było. Dobra, dwa trupy, także dobrze siadło nawet.
Du gehörst mir.
Pudło, dobrze. Podpalimy ich. By się tu palili.
Wechsel Ziel.
Dobra, użyjemy pocisku wybuchowego. A i pudło.
Los.
Musimy się tu uleczyć tym. Ładnie, kryt. Też się uleczymy.
Wechsel Ziel.
Dobra, 15 życia temu zostało.
Wirst schon sehen.
Spróbujemy. 69 celności, 41, dobra. Może mamy tylko 15. Takie coś. 3, 6. 3, 6. Aha. Dobra, żądło może siądzie. Nie siadło chyba. Szkoda.
Bringt sie zurück.
Jeszcze raz spróbujemy żądła. Dobra, teraz chyba siadło. Będą mieć krwawienie. Dokładnie. I tutaj spróbujemy. Ładnie, 28. Się powinni zaraz wykrwawić.
Du gehörst mir.
Trup. Dobra.
Bringt sie zurück.
I po frycu.
Elegancko. Tylko trochę pouszkadzani jesteśmy. Nie wiem, czy mamy jakąś apteczkę. Nie. Ale misja jest zakończona, także... Dobra. Dzień piąty. Liczby spadają, no niestety. Okej, no wyszczerali wolę. Jego liczby też tak spadły. No i tak, to by było na tyle, myślę, w tym odcinku. W kolejnym będziemy dalej oczywiście kontynuować grę. Dzięki wszystkim za obejrzenie. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki, subskrypcji. Zapraszam Was też na inne moje filmy na moim kanale. I słyszymy się w następnych odcinkach. Dzięki, trzymajcie się, cześć.